Szalom, szalom kochani, witajcie bardzo serdecznie. E, może jest trochę chłodno, trochę zimno, ale mimo wszystko e, możemy wyjść dzisiaj i nagrać na zewnątrz. Pogoda na to pozwala, zatem zmierzamy do dzisiejszej liturgii słowa. E, moi drodzy, e, przyznam, że w dzisiejszych czytaniach jest kilka takich elementów, które są dla mnie ważne i tak naprawdę czytając sobie pierwsze, drugie czytanie, e, za każdym tekstem kryła się jakaś myśl, którą chciałem się z wami podzielić. W pierwszym czytaniu tak tekst o, o tym, jak Bóg błogosławi Abrahamowi i jak mówił też o tym, że, że będę błogosławił tym, którzy ciebie będą błogosławić, złorzeczył tym, którzy tobie będą złorzeczyć, w kontekście także Abrahamowego potomstwa. No temat dla mnie niezwykle ważny jako dla filosemity, więc, więc na pewno o tym bym chciał powiedzieć. Chciałbym powiedzieć w drugim czytaniu na temat tego, że za darmo dostajemy łaskę, także nie z naszych uczynków, nie na podstawie naszych czynów, ale naszą misję, powołanie i łaskę otrzymujemy za darmo. To święty Paweł wielokrotnie o tym mówi, no ale między innymi dzisiaj. Natomiast przebrnąc, nie przebrnawując, brnąc przez dzisiejszą liturgię słowa, doszedłem do Ewangelii i tak naprawdę w tej Ewangelii pojawiły się dla mnie takie myśli, że chyba na nich się dzisiaj skupię. Znaczy na pewno na nich się dzisiaj skupię i o tym chciałbym dzisiaj z wami porozmawiać, chwilę spędzić czasu nad tym słowem i nad tym przesłaniem Ewangelii. Kochani, wprawdzie nie ma tego w dzisiejszej perykopie, w tym fragmencie z lekcjonarza, ale jeśli byśmy sobie sięgnęli do Pisma Świętego, to tekst o przemienieniu Jezusa w Ewangelii Mateuszowej, czyli ten Mateusz siedemnaście jeden, rozpoczyna się słowami: po sześciu dniach Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana. Podobnie jest u, u świętego Marka.
I tak jak u Mateusza, tak i u Marka nie wiadomo, o co chodzi z tymi sześcioma dniami, tak? To znaczy, no nie ma jakiegoś jednoznacznego wydarzenia wcześniej, tam się dzieją różne rzeczy, ale właściwie trudno określić, od którego z tych wydarzeń te sześć dni by miało upłynąć i dlaczego to jest takie ważne, że sześć dni i tak dalej. Zacząłem sobie trochę szperać, trochę szukać, dlaczego ta szóstka się tam pojawia, dlaczego ten, ten szósty dzień jest tam na tyle ważny, że dwóch synoptyków go notuje. No i oczywiście to też nie jest łatwe, ale, ale znalazłem komentarz, który odwołuje nam ten tekst do święta namiotów. Co zresztą by się zgadzało z całą resztą dzisiejszej Ewangelii, ale o tym za chwilę. W księdze, po, w księdze Wyjścia, przepraszam, w dwudziestym czwartym rozdziale mamy taki opis Mojżesza, który wstępuje na górę właśnie po to, żeby, żeby otrzymać dekalog, otrzymać dziesięć przykazań, tablicę z dekalogiem. No i tam jest w ten sposób to ujęte, dwudziesty czwarty rozdział od trzynastego wersu bodajże, Księgi Wyjścia, że Mojżesz wchodzi na, na górę, wchodzi na Synaj, no i tam wstępuje obłok, zakrywa tę górę i po sześciu dniach z tego obłoku odzywa się głos, który tam zaprasza Mojżesza do siebie. Mojżesz wchodzi w ten obłok i, i tam spędza czterdzieści dni, po których e, oczywiście znosi narodowi wybranemu tablicę przykazań. Więc tak jest w opisie Księgi Wyjścia. Dlaczego mówię, że to może być, i ten komentarz tak też to sugeruje, że to może być sugestia, że czas, w którym znajduje się Jezus i nasi apostołowie, Piotr, Jakub i Jan, obchodzą właśnie czas święta namiotów. No właśnie, przez to odwołanie do szóstki i przez to, że święto namiotów, które z jednej strony upamiętnia wędrówkę Izraelitów przez pustynię, do dzisiaj Żydzi na całym świecie, ci ortodoksyjni, budują na ten czas szałasy, namioty, w których spędzają te kilka dni jesiennego święta, więc upamiętniają w ten sposób wędrówkę przez, przez pustynię, ale też upamiętniają właśnie nadanie Tory, tak, nadanie prawa, no tutaj kwintesencją prawa są oczywiście tablice dekalogu, więc jakby cały ten kontekst święta by się nam zgadzał. I rzeczywiście, no ja jestem skłonny jakby podpisać się też pod tym komentarzem, nie? Że Jezus i apostołowie w tym czasie obchodzą swoje święto namiotów, swoje święto sukkot, czyli właśnie święto upamiętniające wędrówkę przez pustynię i, u, i nadanie Tory, nie? No i teraz zobaczcie, po sześciu dniach obłoku, który zstąpił, Bóg zaprasza Mojżesza do siebie na spotkanie. Po sześciu dniach Jezus zaprasza na wyjątkowe spotkanie swoich najbliższych uczniów, Piotra, Jakuba i Jana.
E, I to oczywiście jakby pokazuje nam też takie drugie dno dzisiejszego przemieniania Jezusa, także to jest wyjątkowe wydarzenie, że uczniowie są zaproszeni tak jak wtedy Mojżesz, tak oni teraz razem z Jezusem do takiego wyłącznego spotkania z Bogiem, bardzo intymnego, bardzo szczególnego. I oczywiście to jest pierwsza myśl. My dzisiaj z uczniami też jesteśmy zaproszeni na takie wyjątkowe z Bogiem spotkanie, ale z drugiej strony przyszła mi też taka refleksja, że zachowanie Piotra w tym momencie jest może nie tyle głupie, ile bardzo schematyczne, nie? My czasami tak patrzymy na tę Ewangelię właśnie, że, że Piotr tak głupio powiedział o tych namiotach i tak dalej. Natomiast w kontekście obchodów tego święta, celebracji, czyli właśnie wznoszenia tych szałasów, namiotów, no to wydaje się nie może, może nie tyle głupie, ile bardzo schematyczne, nie? Piotr zaczął reagować w taki schematyczny, rytualny sposób. No i to, myślę, jest taka uwaga, która też jakiś, w jakiś sposób jest skierowana do nas, nie? Uważaj na to, co się powtarza. Uważaj na te święta, które będziemy obchodzić, uważaj na ten czas Wielkiego Postu, który przeżywasz, uważaj na inne wydarzenia w roku liturgicznym, czy nawet na swoje życie wiarą, bo ono może stać się schematyczne, może, może stać się jakimś pustym rytuałem. I bardzo mi się podoba zapis w Ewangelii Mateusza, gdzie Mateusz mówi, gdy on jeszcze mówił, tak, gdy Piotr jeszcze mówił te słowa o tych namiotach dla Mojżesza, Eliasza i dla Jezusa, gdy on jeszcze mówił, wtedy ten obłok, znowu, nie, Szekina zstępuje, więc, więc to, to porównanie do, do Synaju i, i Mojżesza jak najbardziej tutaj jest, jest uzasadnione. Gdy on jeszcze mówił, Pan Bóg się odzywa, tak? Tak jakby, nie wiem, nie miał cierpliwości słuchać tego, o czym Piotr mówi i pokazuje, no nie tędy droga, nie? Nie chodzi o pusty rytuał, nie chodzi o jakiś tam schemat działania, nie? Na zasadzie czary mary i Pan Bóg mi coś tam zrobi, nie? Odmówię taką modlitwę i Pan Bóg mi coś tam spełni, nie? Nie o to chodzi. Bóg mówi, to jest mój syn umiłowany, jego słuchajcie. Czyli pokazuje, bądź cały czas w takim stanie wyczucia wrażliwości na głos Boga, nie? Bądź cały czas otwarty na, na słowo, bądź cały czas jakby w cieniu Pisma Świętego, tak? Też Słowa Bożego i w takiej wrażliwości na różne sposoby, w jakich Pan Bóg do ciebie mówi. Mnie to bardzo, bardzo uderza. Dla mnie, myślę, to jest chyba taka główna, główne przesłanie dzisiejszej Ewangelii, tak to odczytuję, nie? Czyli wykradaj się temu rytualizmowi, nie? Uciekaj od stwierdzenia i takiego, wiecie, głównego argumentu w wielu grupach, nie? Bo, bo zawsze tak było. No nie, to nie jest żaden argument, nie? Chrześcijaństwo jest kroczeniem w duchu, kroczeniem w, w tej perspektywie Bożej, zaskakiwaniem nowością, nie? Jasne, mamy swoje tradycje, ta tradycja jest bardzo ważna, zwłaszcza dla nas, dla katolików, ale nie tylko. Więc ta tradycja, często pisana przez wielkie T, Okej, mamy swoje rytuały, one są piękne. Mamy swoje celebracje, one naprawdę są bardzo wymowne. Ale jeśli te celebracje i te rytuały i te schematy nie niosą za sobą głębi dla ciebie, to po pierwsze zastanów się dlaczego, tak? Spróbuj odkryć prawdę o tym, co przeżywamy i o tych celebracjach, które mamy, ale też nie daj się zagłuszyć, jeśli Bóg cię prowadzi do czegoś nowego. Tak? I na to bądź przede wszystkim otwarty, bo Bóg naprawdę zaprosi cię do nowych rzeczy. Dla mnie to jest absolutnie naprawdę dzisiaj takie, takie mocne, przełomowe stwierdzenie tej Ewangelii. Oczywiście no jest jeszcze to, że, że oczywiście naszą relację z Bogiem nie przeżywamy tylko w takich kościółkowych klimatach, tak? Ci apostołowie z tego wyjątkowego wydarzenia musieli jednak zejść na dół, musieli jednak wrócić do swojego życia, do męki Chrystusa, która za chwilę będzie. No i tutaj tak, no jasne, nie? Nasza wiara to nie jest tylko, tylko jakaś tam święta celebracja właśnie w kościele, w świątyni, ale to jest nasze życie codziennością, więc absolutnie to przesłanie, myślę, że dość standardowe, też wybrzmiewa w tej dzisiejszej Ewangelii. Co więcej, to co uderza mnie tym razem też w tym słowie, to to to, że Jezus zakazał im o tym mówić, nie? Rozumiecie, oni przeżywają coś naprawdę niesamowitego na tej górze, doświadczają absolutnie wyjątkowego wydarzenia, spotkania z Eliaszem, z Mojżeszem, nie? Przedstawiciel prawa, proroków, no jakby cały świat Tory, nie? Wszystko, co dla Żyda najważniejsze, właśnie dzieje się na tej górze. I oni schodzą, nie mogą o tym mówić, tak? No oczywiście, do czasu zmartwychwstania to ma swoje uzasadnienie, natomiast nie o tym chcę mówić. Chcę raczej wskazać na to, że nie mogli mówić, ale na pewno było to po nich widać. To, że przeżyli coś takiego wyjątkowego, tak? No i teraz znowu, nie? Jakby przesłanie dla nas. Niekoniecznie musisz mówić o swojej wierze, ale niech ją będzie widać, tak? Niech ludzie pytają, dlaczego tak żyjesz. I wtedy będzie przestrzeń do mówienia, tak? Tak jak święty Franciszek wysyłał swoich braci na kazania, mówi: idźcie, głoście kazania, jeśli trzeba będzie, to, to, to także słowami. Więc ta perspektywa świadectwa, pokazania swoim życiem tego, że wierzę, jest o wiele ważniejsza, o wiele cenniejsza niż często niż to, co mówimy, nie? Niż takie składanie werbalne świadectwa. Żyj tak, żeby ludzie pytali, dlaczego tak postępujesz, a nie inaczej, nie? Z zachwytem oczywiście, <laughs> nie? Nie na zasadzie, że tak narozrabiałeś i, i ludzie załamują ręce, mówią, dlaczego tak robisz. No nie, ludzie się mają zachwycić twoim życiem i pytać o źródło. No i ostatnia rzecz, która tutaj mi chodzi po głowie, Też dość standardowa, tak ja, dla mnie ta Ewangelia też się kojarzy jakby z, z tą myślą i z tą refleksją, że oni w tym momencie, kiedy cała ta scena, ta epifania się dzieje, kiedy słyszą głos Boga, upadają na twarz i, i są zalęknieni. To jest dość standardowy opis spotkania z Bogiem. Natomiast, natomiast ważne jest też to, że kiedy Jezus się do nich zbliża, kiedy ich dotyka, oni podnoszą oczy i widzą tylko samego Jezusa, nie? To znowu, kochani, to jest taki moment, że żeby jakby w tych naszych lękach, trudach, przeciwnościach widzieć Jezusa, żeby nam On nie uciekł z oczu, nie? A nawet żeby po prostu był centralną postacią w naszych, w naszych trudnych sytuacjach i momentach, nie? Nie trać z oczu Jezusa. Nie trać z oczu Jezusa. Niech On będzie najważniejszym punktem. Sorry, bateria mi miga, mam nadzieję, że to wszystko się jeszcze <laughs> nagrało, ale żegnam się z wami szybko, żeby zamknąć ten odcinek. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. No i co? Shalom, alechem, do zobaczenia, pa pa.